Dobra, siemano, cześć, ja jestem Fero, to jest mój pierwszy odcinek z ogólnie jakichś gier. To jest mój pierwszy odcinek, więc bardzo się cieszę, że mogę nagrywać. Było bardzo dużo skomplikowań, ale udało się. Jestem tu i tu się to liczy. E, dzisiaj będziemy grali w C S A, Counter Strike'a, e, dwójkę. Akurat mi minęła kara czasowa, więc możemy sobie zagrać w e, turniejowy. Dobra, to ja e, już sobie tutaj włączyłem i możemy jakoś wyjaśnić sobie pewne rzeczy. Będę nagrywać y, ogólnie. Y, myślę, że ma-, y, Minecraft będzie, myślę, że Roblox będzie, no i C S też raczej będzie. Może też w przyszłości Valorant i Fortnite. Ale to, to nie wiadomo. I też chcę tak typowo sobie dla fanu pograć, może wie-, pogramy w jakieś, w jakieś gry takie mniejsze, nie? Wiecie, o co chodzi. I może, no, mam na te plany, mam plany na ten kanał ba-, y, bardzo duże. Tylko zależy to od was, czy mnie będziecie oglądać, czy mnie zasubs-, zasubskrybujecie, czy dacie łapkę w górę, czy wybijecie ten, y, odcinek, bo też jest, y, taka funkcja. I to wszystko zależy od was. Jeżeli chcecie zobaczyć mnie w jakichś większych rzeczach, to mo-, to zachęcam was do sa-, zasubskrybowania, dania łapki w górę, dzwonka, nie wiem, czy daje się jeszcze dzwonka, a pamiętam, że był. I co? No będzie fajnie. A teraz zagramy sobie. Teraz treningówka. Ja w ogóle gram od sześciu dni w C S A. Jakieś trzy dni nie grałem. Więc jakieś trzy dni gram w C S A. Więc jestem mega słaby. Mega. Więc... <sighs> Zobaczymy, jak to będzie. Nie mam bomby. Szkoda. Dobra, lecę na B sektor. Po co on rzucił tego granata tutaj? Nie wiem. Kurde, po co ja przeładowuję teraz? Dobra, kill pierwszy. Leży jeden z kibdy. Dobra, tu ktoś może być. Pakujesz się do grobu, co? Ależ...
A, kurde, myślałem, że go zabiję. A, mogłem szybciej zareagować. Ale może, może jeszcze wygramy. Zobaczymy, co tam gość robi. No nie no, raczej nie. No, wygramy, no. Dobrych teammateów mam. No ale jednak mam jednego killa, więc się cieszę. Hm, co by tu wziąć? K czterdzieści siedem. O, ja wziąłem dwie te bomby. A w sumie lubię je, więc się przydadzą. Lecę za tym, co ma bombę, żeby go osłaniać. Ej, mieliście tak kiedyś, e, przyznajcie się w komentarzach, że dostaliście karę czasową na przykład na kilka dni? Ja tak miałem ostatnio i się fest wkurzyłem, bo wyszłem z gry, niestety musiałem. I dostałem karę czasową na pięć dni. Wyobrażacie to sobie? pięć dni i no trochę było, było mi smutno wtedy. Bo nie mogłem pięć dni grać. I dwa dni sobie wtedy jeszcze pograłem w y, deathmatcha i uproszczonego. Kurde, zagadałem się. Ale potem stwierdziłem, że to trochę bez sensu i też zapomniałem trochę. Grałem w Minecrafta. Tam sobie robię na game modzie taki świat. Piszcie w komentarzach, może wystąpi, kto wie. O kurde. No nie. Jeden jeden. Trudno. <gasps> Mo, mam bombę. Dobra, nie możemy tego yy, yy, zepsuć. O kurde, nie chcę tego. Chcę to już. Ja idę na, na B. Niech ktoś pójdzie. Dobra, jeden mnie osłaniać będzie. Tyle dobrze. Oby oni poszli psychologią i poszli na A, bo był ostatnio na A. No dawaj, idź, idź. Dobra, nikogo tu nie ma. U. Dobra, jest bomba. Teraz będziemy kampić.
Tutaj bym sobie skampię się.
Mano, vocês são os incompetentes, viado. Puta que pariu, não mataram ninguém, viado.
Żeby... O kurde!
Caralho, doido.
Zabił mnie! O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
É doido, mano. Pode jogar bem.
O. Ej, ja się tak zastanawiam, nie? Bo w G T A tak jest, nie? Ja się zastanawiam, czy tak jest w prawdziwym życiu.
Meu Deus, doido.
Że jak się strzeli bombę, że ona się jakby yy, wybuchnie. Jakby się tak zastanawiam, bo w sumie nie wiem. Bo chyba się... Nie chcę ga- głupio gadać, ja też nie mam jakiegoś wielkiego, yy, wielkiej wiedzy, nie? Więc od razu jak <laughs> powiem źle, to się nie śmiejcie, chociaż chociaż nie wiem. Jak chcecie, to się śmiejcie. Yy, że jak a, że jak wybuchnie, to raczej się robi jakaś iskierka w tym, nie? Chociaż nie wiem. Nie wiem. Ja się nie znam. Ja sobie tylko w C S A lubię grać. No, ja lubię nawet tą broń, bo ona ma yy, przybliżenie. Dobra, idę tam. O kurde, zasłaniał mi goś tam. Widziałem chyba łeb czyjś. Boję się trochę tam podchodzić, bo ja wiem, że ktoś zaraz tu wyskoczy i mnie zabije. Ja to wiem. Tylko żeby mnie wykrakał. Kurde. Uuu, zabity. Nieźle. Dobra, czy tam będzie ktoś jeszcze? Nie wiem. Dobra, najwyżej on będzie... Dobra. Jest następny. Gdzie są? Coś tu strzela do kogoś. Gdzie? Dobra, biegnę tam osłaniać. O kurde, tam ktoś przebiegł. O, wiedziałem! A! Pff. Nie będę się z tego głupio tłumaczył.
Dobra. To słuchajcie, to już koniec niestety dzisiejszego odcinka. Lecz możecie się spodziewać, że będzie za chwilę część druga. Z jako runda prawdopodobnie z głównie policjanta, tak mi się wydaje, więc możecie wbijać. Także pozdrawiam, pa!